Tak, dzień dobry Państwu. Nazywam się Paweł Pietkun, jestem regionalnym dyrektorem na Polskę Amerykańskiego Instytutu Dyplomacji i Praw Człowieka. Chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć o prawach człowieka jako takich, o prawach człowieka w Unii Europejskiej, a przede wszystkim zwrócić Waszą uwagę na erozję praw człowieka w Unii Europejskiej, bo ta erozja następuje z bardzo prostego powodu, przede wszystkim dlatego, że mamy prawa człowieka. Unia Europejska, Europa w ogóle jako kontynent jest sercem praw człowieka. Sercem praw człowieka dlatego, że sama historia praw człowieka jest dosyć młoda, bo zaczyna się w 1945 roku, po wojnie. Cały świat miał gigantycznego kaca w związku z tym, co się stało właśnie w Europie przede wszystkim. I tak się zaczęła przygoda ludzkości z prawami człowieka. To przejdę do tego slajdu, bo ponieważ nie mamy specjalnie dużo czasu, krótka historia praw człowieka. Jak Państwo widzicie, to jest Karta Narodów Zjednoczonych i Powszechna Deklaracja Praw Człowieka, od tego się zaczęło. Potem Europejska Konwencja Praw Człowieka to jest dokument, który do dzisiaj obowiązuje i to jest właściwie najważniejszy dokument spinający wszystko, co można powiedzieć o prawach człowieka. Ona została przygotowana w Europie, została i tutaj obowiązuje, stąd płynie to tętno praw człowieka na cały świat. Tylko Europa ma jeden problem, szczególnie Unia Europejska. Europa nie zdefiniowała pojęcia człowiek. Jak się przyjrzycie dokładnie, nawet jak sami się zastanowicie nad sobą, co mnie czyni człowiekiem w prawie, to bardzo trudno jest na to pytanie odpowiedzieć, bo z jednej strony państwa zachodnie, o czym będziemy rozmawiać, coraz częściej sięgają do eutanazji, decydując za tego człowieka, który na przykład jest nieprzytomny, że może umrzeć, a może on by nie chciał. Takie przypadki były, o tym też wam opowiem. Jeżeli warunkiem bycia człowiekiem, warunkiem naszego człowieczeństwa jest pełna przytomność umysłowa, no to by oznaczało ni mniej, ni więcej tylko to, że w momencie, w którym człowiek traci przytomność, traci też swoje prawa. Na chwilę, ale je traci. Skupmy się na razie na charakterze praw człowieka. Jak widzicie, one są bardzo fundamentalne. One są przede wszystkim nienaruszalne. Nie zależą od żadnej władzy, one po prostu są. Są powszechne, czyli dotyczą każdego człowieka, który jest, każdego człowieka, który się urodził. Są przyrodzone. Przysługują nam z samego faktu tego, że urodziliśmy się ludźmi. Jesteśmy ludźmi, każdy z nas jest człowiekiem, więc prawa człowieka nas dotyczą. Prawa człowieka obowiązują wszystkie rządy, wszystkie instytucje i wszystkich innych ludzi wobec nas. Prawa człowieka są niezbywalne. To jest bardzo istotne, dlatego że to ma znaczenie w prawie pracy, to ma znaczenie w każdym obszarze naszego życia.
Tych praw nie możemy się zbyć. Nawet gdybyśmy się zgodzili na to, że będziemy pracować jako niewolnicy, nikt nie ma prawa nas zatrudnić w takim charakterze, dlatego że nasze prawa człowieka są niezbywalne. Co jeszcze? No tak, przysługują każdemu człowiekowi to, jak widzicie, bez względu na to, co nas kształtuje, co czyni nas ludźmi, czym się czujemy, kim się czujemy. Prawa człowieka dają nam całą masę gwarancji. To jest tak, nie będę tego wszystkiego czytał. Widzicie dobrze na ekranie, mam nadzieję. To są przede wszystkim prawa do życia, wolności i bezpieczeństwa osobistego. To prawo do życia jest teraz, <clears throat> przepraszam, na tapecie. Bardzo wiele instytutów, kancelarii prawnych, bardzo wiele instytutów naukowych dyskutuje na temat tych praw do życia, bo prawo do życia, ono ma również znaczenie wtedy, kiedy zaczynamy dyskutować na temat właśnie wspomnianej przed chwilą eutanazji, czy wtedy, kiedy mówimy o aborcji. Nie mamy definicji człowieka w Europie, nie mamy jej, prawdę mówiąc, również na świecie, tylko niektóre kraje posługują się takimi definicjami człowieka, pod którymi mógłby się podpisać każdy. Właściwie taka definicja człowieka płynie z chrześcijaństwa. To jest religia, która jako pierwsza w bardzo precyzyjny sposób określiła, kto jest człowiekiem. Wszelkie inne religie dzieliły jednak ludzi, grupy, w których funkcjonowały, na tych wiernych i niewiernych. W przypadku chrześcijaństwa też są oczywiście niewierni, ale wciąż wszyscy są ludźmi. Wszyscy są ludźmi od samego momentu zaistnienia i chrześcijanie też dosyć precyzyjnie ten moment zaistnienia umieszczają. To jest moment, w którym jest zapłodniona komórka jajowa przez plemnik. Czy tak jest rzeczywiście? No, tej odpowiedzi nie mamy. Chrześcijanie twierdzą, że tak jest i ponieważ Europa wywodzi się z tradycji chrześcijańskiej, nie mamy żadnej innej definicji, musimy się tą definicją posługiwać. Myślę, że tak trzeba robić ze względu na porządek prawny. W innym wypadku całe nasze piękne prawa człowieka zaczną się sypać i to szybciej niż sądzimy. Prawa człowieka i bałagan w Unii Europejskiej bierze się również z takich zapisów w prawach człowieka, które zakazują na przykład, cały szereg zakazów jest, zakazują wydalania z kraju grup cudzoziemców. Ten zapis w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka wziął się oczywiście to jest echo drugiej wojny światowej, kiedy całe grupy ludzi były pakowane do gett. Chodzi oczywiście o eksterminację Żydów, ale nie tylko, bo przecież całe narody były niszczone. No Polacy też mieliśmy to nieszczęście, że byliśmy wrogami właściwie numer jeden także Niemców, podobnie jak Cyganie, podobnie jak Żydzi. Ale to były też grupy społeczne, Związane z wierzeniami, związane z przekonaniami, czy związane z seksualnością. No tutaj zapis mówi o wydalaniu z kraju grup cudzoziemców i teraz musimy sobie zdać sprawę z tego, że Unia Europejska właśnie przygotowuje przepisy o przymusowej relokacji migrantów. To in expressis verbis to jest złamanie zakazu relokacji, wydalania z kraju grup cudzoziemców, bo przyjęcie takich przepisów i stosowanie ich narazi administrację unijną czy administrację krajów, które będą to robić, no powiedzmy, że będą to Niemcy czy Francuzi, narazi ich na pozwy ze strony tych cudzoziemców, bo prędzej czy później to się tak skończy i oni wygrają, bo to jest łamanie fundamentalnych praw. Ja mówię o rzeczach, co do których możemy dyskutować, ale tu jest wątpliwość. Dopóki jest wątpliwość, dopóty system prawny unijny jest niejasny, a w sytuacji, w której mamy wątpliwość jakąkolwiek dotyczącą człowieka par excellence, to musimy tę wątpliwość rozstrzygać na korzyść tego człowieka. Dlatego tutaj w przypadku kwestii relokacji migrantów nie ma dobrego wyjścia. Ci migranci wybierają sami, gdzie chcą żyć. Oni jadą do Niemiec, do Francji, jadą tam, gdzie zostali zaproszeni i tam chcą żyć. Przymusowe wywiezienie ich na przykład do Europy Wschodniej niczego nie zmieni. Oni będą chcieli wracać, będą się czuli przymusowo wywiezieni, aż w końcu któryś z nich, może dziecko któregoś z nich, które skończy prawo, dojdzie do wniosku, że ale panowie, złamaliście nasze prawa, prawa człowieka, prawa najbardziej fundamentalne, jak mówi Europa. Teraz pozwólcie, że pochylę się nad eutanazją, bo jest to kolejny duży problem, jeśli chodzi o prawa człowieka w Europie i na świecie. Eutanazja, słuchajcie, jest oczywiście pozbawieniem życia człowieka na życzenie tegoż człowieka, tylko nie zawsze tak się dzieje. Tak jak wspomniałem, zdarzają się sytuacje, w których człowiek jest nieprzytomny i ktoś za niego podejmuje decyzję. Umówmy się, większość z nas chce żyć. Większość z nas chce żyć. Życie to jest piękny dar, który dostaliśmy i którego nie chcemy stracić. Eutanazja w Europie jest dosyć popularna. No, od 2002 roku. Pierwsza była Holandia oczywiście, która wprowadziła przepisy dotyczące eutanazji. To już w połowie lat 80. Później Belgia, która bardzo wzorowała się na przepisach holenderskich. Niemcy częściowo zezwalają eutanazję, Francja zezwala na sedację, czyli dopuszczenie do śmierci człowieka, czyli odmowę ratowania życia. Nie mówię tu o uporczywym ratowaniu życia, tylko po prostu odmowę ratowania życia. I I powiem wam, no tutaj taki przykład przygotowałem, on był bardzo głośny w mediach zachodnich. To była kobieta, która miała Alzheimera i kiedy się jej córka zdecydowała razem z mężem i z lekarzami, zdecydowali się na to, żeby dokonać eutanazji, ta chora pacjentka na Alzheimera odzyskała przytomność i się broniła. Broniła się dosyć długo, broniła się zawzięcie, chciała żyć, a pomimo tego no, córka razem z mężem przytrzymywali tą kobietę, a lekarka podawała jej leki, które ją miały zabić. To było dosyć okrutne. Społeczeństwo Holendrów było wtedy bardzo poruszone tym. Szczególnie, że te akty eutanazji są nagrywane po to, żeby w przypadku wątpliwości sądowych, żeby można było to odtworzyć i pokazać. To było dosyć okrutne i wtedy po raz pierwszy w Holandii od bardzo dawna wrócono do dyskusji na temat tego właściwie, kto może być poddany eutanazji. Jak to załatwić, jak to rozwiązać, kiedy jest łamane prawo człowieka w takim przypadku, a kiedy nie. Kolejna rzecz to jest eutanazja dzieci, tak? Eutanazja dzieci to też przepisy zachodniej Europy zezwalają na coś takiego, żeby dzieci... Pierwsza trójka dzieci to było 9, 11 i 17 lat. O ile w przypadku 17-latka możemy spodziewać się, że mógł mieć jakieś przemyślenia na temat tego, czy chce żyć dalej czy nie. O tyle dzieci młodsze nie wiedzą. Nie wiedzą, mogą cierpieć w przypadku chorób przewlekłych czy chorób genetycznych, ale nie mogą podjąć decyzji. Najmłodsze dziecko, które podjęło decyzję i samo zdecydowało, że chce umrzeć, miało 6 lat. I tutaj też to był taki moment w historii europejskiej, historii praw człowieka, kiedy naprawdę grunt się zachwiał pod nogami wielu prawników, bo słuchajcie, to też nie ma na to mądrego, nie ma tutaj mądrej osoby, która byłaby w stanie powiedzieć, bo ani filozof tego nie zrobi, ani lekarz, ani nikt, że 5- czy 6-letnie dziecko jest w stanie określić, czy chce żyć, czy nie. Sąd holenderski próbował rozwiązać to w taki sposób, że z takim dzieckiem rozmawiali psychologowie i lekarze, ale tylko psychologowie i lekarze. Rodzice mieli zakaz. Rodzice dowiadywali się o tej decyzji, dowiadywali się od lekarza i potem od dziecka. I podpisywali oczywiście zgodę, bo do tego przymuszał ich sąd. Czy tak powinno to wyglądać w miejscu, które szczyci się tym, że jest ojczyzną praw człowieka, cała Europa tym się szczyci? Nie wiem, ale mówię, no tu gdzie są wątpliwości, należy je rozwiewać na korzyść człowieczeństwa, a ojcowie założyciele Unii Europejskiej, między innymi Robert Schuman, pokazali nam, gdzie są nasze korzenie i te korzenie mówią, co należy robić i w jaki sposób.
I słuchajcie, przelecę teraz szybciutko. Tutaj jeszcze tylko powiem, że ta ilość eutanazji, która się odbywa w Belgii, bo Belgia ogłosiła ten belgijski urząd, który kontroluje eutanazję, podał dane statystyczne. Te dane statystyczne mówią o tym, że 2,5 tysiąca osób jest poddawanych zabiegowi eutanazji. W stosunku do 10-15% tych operacji są wątpliwości jakieś prawne, bo później rozstrzygają to sądy, czy osoba, która zdecydowała się na taki zabieg eutanazji, czy była świadoma tego, co mówi, czy wiedziała, co chce zrobić i czy w końcu ktokolwiek poza tą samą osobą ma prawo do tego, żeby decydować w tych sprawach świadomie. No, jednym z głośniejszych przypadków to w 2015 roku w Holandii 24-latka poprosiła o eutanazję, ona cierpiała na depresję. Ona cierpiała na depresję i ta depresja była nieleczona. I to też jest następna wątpliwość, tak? Tutaj psychiatrzy się bardzo rozsądnie odezwali, powiedzieli, że nie, panowie, depresję się leczy. Człowiek w depresji często sięga po takie ostateczne rozwiązanie, sam próbuje odebrać sobie życie. Ta 24-latka zrobiła to w taki sposób, że poprosiła lekarzy, przeszła tą całą procedurę i została zabita. Przy czym jej rodzice mieli dużo żalu do lekarzy, bo twierdzili właśnie, że leczona depresja pozwoliłaby jej może spojrzeć na wszystko inaczej. I tu się wciąż obracamy w obszarze praw człowieka i braku definicji człowieka, bo wiecie, wszystko byłoby dużo prostsze w Unii Europejskiej, gdybyśmy potrafili zdefiniować, gdzie się kończy i zaczyna człowiek, i gdzie się kończy i zaczyna świadomość. Teraz, jeżeli chodzi o prawa człowieka, słuchajcie, aborcja też jest głośnym tematem. Aborcja to jest kwestia wolności kobiet w obszarze podejmowania decyzji na temat tego, czy chce urodzić kobiet albo rodziców, tak? Bo często to są ludzie młodzi, razem o tym rozmawiają, czy chcą urodzić dziecko, czy nie chcą urodzić dziecka. I teraz pytanie jest właśnie tutaj, zaraz wam pokażę pewną nieścisłość, pewien dualizm, pewien straszny klincz w prawie unijnym, również w prawie polskim, który powoduje, że przygotowywane są już teraz bardzo poważne procesy, bardzo poważne pozwy sądowe w sprawie aborcji. Tutaj na tym slajdzie zobaczcie, to jest dziecko, które w Europie Zachodniej, to jest płód, który może być usunięty w ramach legalnej aborcji, a to na górze to jest zarodek in vitro, który po 4 dniach podlega ochronie prawnej w całej Europie Zachodniej. I teraz, jeżeli to jest zlepek komórek, bo takie są używane argumenty nie tylko w Polsce, one w ogóle generalnie w Europie Zachodniej kliniki aborcyjne mówią, że to jeszcze nie jest człowiek. Ale te kliniki obok, które wykonują zabiegi in vitro, domagały się ochrony prawnej dla zarodka i to już jest człowiek. Więc widzicie, tutaj są dwa skrajnie różne przepisy prawne. Jeden każe obejmować człowieka na dużo wcześniejszym etapie rozwoju, ochroną prawną, a drugi godzi się na to, żeby istota, która wygląda już jak człowiek, właściwie wiemy o tym, że czuje, wiemy o tym, że słyszy nawet, jest pozbawiana życia. Czy kto tu ma rację w tym sporze, słuchajcie, to w tym sporze to rację mają oczywiście kliniki in vitro, które wywalczyły we wszystkich krajach europejskich, również w Polsce, prawną ochronę dla zarodków czterodniowych i starszych. No i na tej podstawie kancelarie prawne, które reprezentują organizacje proaborcyjne, chcą szykować pozwy i pewnie te pozwy wygrają, ale tu wciąż pojawia się taka wątpliwość odnośnie praw człowieka w Unii Europejskiej. My mamy piękne prawa człowieka, tylko nie potrafimy ich stosować. Nie bardzo wiemy w stosunku do kogo. Nie bardzo wiemy, kiedy je stosować. Nie bardzo wiemy, kto spełnia definicję takiego bycia człowiekiem, tak? No mówię, tu się pojawiają wątpliwości z tych takich skrajnych przypadków, w tych skrajnych przypadkach widać je wyraźnie. Nie wiemy. Nie wiemy, czy człowiek, który stracił przytomność i jest w śpiączce, jest jeszcze człowiekiem, czy nie. W Polsce jest człowiekiem, bo w Polsce działają kliniki, które zmierzają do tego, kliniki Budzik przede wszystkim, które robią wszystko, żeby tych ludzi wybudzić i czasami udaje się nawet po kilku dekadach, ale na przykład w Holandii już nie. W Holandii wystarczy tydzień i wtedy rodzina jest pytana, czy a może byśmy zakończyli tę nierówną walkę i rodziny się godzą, tak, bo rodziny są zmęczone. W przypadku, wiecie, zapłodnień in vitro i aborcji, tu jest podobny problem. Też nie mamy definicji człowieka, więc z jednej strony można pójść do więzienia za zniszczenie zarodka takiego, a za usunięcie ciąży nie można pójść do więzienia. W niektórych krajach, w innych jest dokładnie odwrotnie. Ten spór powoduje, że w Europie, właśnie w ojczyźnie praw człowieka, tych najważniejszych, bo to do Stanów Zjednoczonych, do Kanady, do Afryki, do Azji prawa człowieka trafiły od nas, z serca Europy. To są te prawa człowieka, które były tutaj pisane na podstawie tego, co się zdarzyło w czasie II wojny światowej i zaraz potem. I to świadczy o tym, że ta erozja praw człowieka też właśnie zaczyna się, <clears throat> przepraszam, w Europie. To jest slajd, który... Tak, i tutaj, ja przepraszam, że tak galopuję i tak szybko to wszystko mówię, ale jesteśmy poddani reżimowi czasowemu, więc staram się zmieścić w czasie, a staram się również wszystkie najważniejsze rzeczy dotyczące praw człowieka Wam przedstawić. Więc tak jak wspomniałem, no mamy tutaj, dzisiaj odwołujemy się często właściwie w każdej prezentacji, w każdym wystąpieniu do Roberta Schumana, jednego z ojców założycieli Unii Europejskiej. On wskazywał na chrześcijańskie korzenie Unii i nie bez powodu. My mamy te chrześcijańskie korzenie, nawet jeżeli Połowa z nas dzisiaj, czy 3/4 pojutrze, będzie się deklarowała jako ateiści, a druga część, inna część społeczeństwa będzie się deklarowała jako muzułmanie, czy buddyści, ktokolwiek. Europa ma chrześcijańskie korzenie, a w chrześcijaństwie te wszystkie definicje, których nam brakuje dzisiaj, były precyzyjne i jasne. Warto do nich sięgać, warto skupiać się na tym, co mówił Schuman, szukać właśnie w korzeniach. Dlatego, że na razie nie mamy innego wyjścia. I pamiętajcie, że to też wynika z praw człowieka. Wszystkie wątpliwości powinniśmy rozwiązywać na korzyść człowieka. A te wątpliwości są i one będą narastać. Myślę, że warto, żebyście się zagłębili w obszarze praw człowieka, żebyście zobaczyli, czym są te prawa człowieka, jakie macie prawa jako ludzie i żebyście później w rozmowach między sobą, w rozmowach z rodziną, z przyjaciółmi zadali pytanie, powiedz mi, jak sądzisz, dlaczego jesteś człowiekiem?
Definicja pielęgniarek jest ważna z tej perspektywy.
Co czyni cię człowiekiem?
Ta cała etyka i to wszystko to jest...
Wiecie, na takie pytanie jest bardzo trudno odpowiedzieć, bo właściwie co was czyni ludźmi?
Akurat tego nie wiedziałem, że ten in vitro jest chronione.
No, można odwołać się do Darwina, można się odwołać do filozofii, do socjologii, ale sumarycznie jest to bardzo trudne.
I przecież to jest logiczne i ktoś powinien to zapytać, co tu jest człowiek. To też ma.
I dlatego musimy uznać wszystkie definicje człowieczeństwa po to, żeby przestrzegać praw, które sami ustanawialiśmy. I musimy przede wszystkim tych praw człowieka bronić. Pamiętajcie, każdy człowiek zasługuje na to, żeby bronić jego praw. I jeżeli Europa się tego nie nauczy, to Europa jako wspólnota będzie miała wielkie schody, może nie przetrwać.
Zginie.
Bardzo dziękuję. Raz jeszcze przepraszam, że tak szybko, ale starałem się trzymać reżimu czasowego.